Dzień dobry. Pan Jarosław Lebiediew, dyrektor Zarządu Budynków Mieszkalnych. Czym się zajmuje?
Dziękuję za zaproszenie, panie redaktorze. Witam również internautów zgromadzonych przy komputerach. Panie redaktorze, myślę, że Zarząd Budynków Mieszkalnych jest ogólnie na tej mapie gospodarczej miasta firmą znaną od lat. Tym podstawowym jakby zadaniem tej jednostki jest jakby gospodarowanie mieszkaniowym zasobem, komunalnym zasobem mieszkaniowym.
To jest ponad dwa tysiące mieszkań.
Tak, zgadza się, aczkolwiek my jako jednostka generalnie zarządzamy jeszcze wspólnotami mieszkaniowymi. Razem tych mieszkań mamy trzy tysiące osiemset, a wspólnot mieszkaniowych w granicach sto dziewięć. Z tego, tak jak pan powiedział, dwa tysiące dwieście mieszkań stanowi własność miasta czy gminy. To jakby ta część mieszkaniowa dodatkowo w naszym zasobie jest w granicach dwustu siedemdziesięciu lokali użytkowych, które wynajmujemy różnym podmiotom gospodarczym, osobom fizycznym na różne cele, głównie właśnie związane z działalnością gospodarczą. Te lokale użytkowe są skoncentrowane w dobrych punktach miasta, uważam, bo dotyczy to ulicy Kościuszki, Konopnickiej. Także to też jest jakby ta naszej działalności i aktywności. Dodatkowo wynajmujemy szereg garaży, mamy ich w granicach czterystu i dziesiątki, żeby nie powiedzieć setki różnych działań.
Wiemy, że jest to bardzo trudna część państwa działalności, ponieważ macie mieszkania komunalne, które są no, dla, dla, dla najuboższych y, mieszkańców naszych Suwałk.
Z tym zasobem mieszkaniowym komunalnym w naszym, w Suwałkach przynajmniej, bo ta sytuacja może być różna w różnych częściach kraju, w różnych miastach, jakby trochę mamy tutaj jakby mitów, że właśnie jest to szczególnie trudny zasób. Jest trudny, potwierdzam to, chociażby ze względów technicznych.
Nie można pańskiej działalności rozpatrywać przez pryzmat pożarów,
No zdecydowanie nie. No.
że jest to działalność no, mieszkalna.
Panie redaktorze, ja wychodzę z jednego prostego założenia, że nasi najemcy to są po prostu absolutnie normalni mieszkańcy miasta, którzy poprawnie wykonują umowy najmu. Być może z założenia nie są to najbogatsi mieszkańcy miasta, ale ja generalnie w tej bieżącej współpracy nie odczuwam, powiedzmy sobie szczerze, żadnego jakiegoś większego dyskomfortu z obcowania Z naszymi najemcami, wręcz przeciwnie, z wieloma z nimi mamy poprawne, dobre relacje. Pokonujemy jakieś wspólne problemy, na przykład remontowe, konserwacyjne. Na pewno pokonujemy wspólnie na przykład takie problemy jak windykacja należności, gdzie mogę powiedzieć, że zdecydowanie poprawiliśmy terminowość płatności czynszu w ramach zawartych umów najmu, co absolutnie pozwala nam na posiadanie płynności finansowej. Jednostka nasza jest jednostką samofinansującą i, i mogę powiedzieć, mam nadzieję, że to trochę i widać, robimy rocznie remontów na dwa i pół miliona złotych, do tego dochodzą jakieś inwestycje również, czyli łącznie gdzieś wydatkujemy w ramach samofinansowania trzy miliony złotych.
No tak, to jest poważna kwota.
I remontujemy, wymieniamy dachy, remontujemy elewacje, różnego typu roboty ogólnobudowlane przeprowadzamy, wymiana stolarki okiennej. Mam wrażenie, że to widać. Robimy termomodernizację budynków mieszkalnych. Myślę, że chociażby w ostatnim okresie te termomodernizacje były wykonywane na osiedlu dwa, na osiedlu Emilii Plater, na Dwernickiego, na osiedlu Północ. Absolutnie swoimi działaniami chcemy się wpisywać w ogólny rozwój miasta, w zmianę jego wizerunku, a także w poprawę jakiegoś komfortu na przykład tych wszystkich użytkowników, którzy mają do czynienia z zarządem budynków mieszkalnych. Tak jak powiedziałem, czy są albo najemcami, albo są właścicielami mieszkań, które my, którymi my zarządzamy, lub też wynajmują te lokale użytkowe, garaże, działki i tak dalej.
A ten ostatni pański pomysł powołania Towarzystwa Budownictwa Społecznego, co ma na celu?
Panie redaktorze, dziękuję, że przypisuje mi pan to autorstwo, natomiast na pewno mam jakiś udział tutaj, ale no bądźmy tego typu, tego typu inicjatywy absolutnie zapadają, czyli są uzgadniane w większej grupie osób.
No tak, to jest inicjator, lont podpalony.
Tutaj na pewno rolę wiodącą odgrywał mój szef, prezydent miasta, pan Czesław Renkiewicz. Ale też, też mogę powiedzieć, że ten pomysł jakby przekształcenia Zarządu Budynków Mieszkalnych w Towarzystwo Budownictwa Społecznego Spółka z o o był uzgadniany i był konsultowany chociażby z radnymi naszego miasta i mogę poinformować z absolutną satysfakcją, że w trakcie posiedzeń komisji merytorycznych Rady Miejskiej. Mam na myśli Komisję Strategii Rozwoju Gospodarczego, Komisję Finansowo-Budżetową oraz Komisję Spraw Społecznych. Radni zadawali absolutnie wiele pytań, zgłaszali jakieś uwagi, prosili o wyjaśnienia, ale co do zasady ten jakby pomysł tego przekształcenia akceptowali. To było czuć, jak to się mówi, było widać i powiedziałbym nawet, że właśnie odczuwaliśmy takie wsparcie radnych dla tego pomysłu, co dobrze wróży, myślę, przedsięwzięciu. I powiem jeszcze jedno. Właśnie wyrazem tego było głosowanie na sesjach, wcześniej nad tak zwanym wieloletnim programem gospodarowania zasobem mieszkaniowym gminy, jak również w listopadzie na temat uchwa- uchwały przekształcającej Zarząd Budynków Mieszkalnych w Zarząd Budynków Mieszkalnych T B S Spółka z o o. Na, tu był pełen konsensus i zgoda. Głosowanie było, że tak powiem, dwadzieścia trzy do zera, czyli była jednomyślność.
O, to jest rzeczywiście, to rzeczywiście pomysł był trafiony. I na czym polega, bo jaka będzie działalność tego Towarzystwa Budownictwa Społecznego T B S? Czym się będzie zajmował i jakie są perspektywy?
Tak. Przede wszystkim tak.
Zwiększenia ilości mieszkań, bo to chyba o to chodziło, żeby było więcej mieszkań w Suwałkach.
Wspomniałem, że Zarząd Budynków Mieszkalnych był, czy jest jeszcze do tej pory, bo taki, w takiej formule będzie funkcjonował do końca grudnia, jednostką samofinansującą, ale też jednostką taką ułomną w sensie gospodarczym, ponieważ nie posiada osobowości prawnej, nie ma zdolności do czynności prawnych, nie ma jakby mocy do samodzielnego, bieżącego podejmowania jakichś, powiedziałbym, decyzji. To wszystko ma zapewnić i wprowadzić ta formuła spółki z, z ograniczoną odpowiedzialnością, działającą w formule T B S-u właśnie, która będzie pozwalała na samodzielne pozyskiwanie kapitału na zewnątrz, także i przede wszystkim umożliwi, oprócz tego wszystkiego, co robi dotychczas Z B M, budowanie mieszkań, czyli prowadzenie przedsięwziąć inwestycji budowlanych.
No właśnie, bo to ciągle brakuje.
I tutaj y, mamy takie już pewne założenia, które w najbliższych jakby tygodniach, i żeby nie powiedzieć, no może nawet i miesiącach, będą już konkretyzowane. A mianowicie myślimy o budowie dwóch bloków po pięćdziesiąt mieszkań każdy.
No to dużo.
Jeden blok będzie budowany, czy powinien być budowany w formule zaciągniętego przez spółkę kredytu, który byłby de facto spłacany przez najemców, którzy będą oczywiście wyłaniani w pewnej procedurze, ale tym najemcom da, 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 spółka dałaby też szansę wykupu tych mieszkań na własność w perspektywie chociażby dwudziestoletniej.
Rozumiem. Rozumiem, że to tańsze będą mieszkania niż są w spółdzielniach.
Już odpowiadam, z tym, że ten drugi blok, o który tutaj myślimy, już byłby realizowany z udziałem tak zwanego finansowania zwrotnego będącego w posiadaniu Banku Gospodarstwa Krajowego. Jest to tak zwane preferencyjne finansowanie i warunkiem uzyskania tego finansowania jest jakby zatrzymanie mieszkań w formule T B S-u, czyli nie byłyby sprzedawane.
Rozumiem.
Czyli jeden blok z opcją wykupu, mówiąc tak obrazowo, a drugi wyłącznie na wynajem. Natomiast co do pytania o tą atrakcyjność, ja uważam, że tak jak zawsze w każdej działalności jest, szczególnie tej gospodarczej, ten element ryzyka, element niepewności, to my tutaj będziemy robili wszystko, żeby ten element wyeliminować. Czyli po pierwsze, aby był popyt na te mieszkania. My mamy jakby już udokumentowany ten popyt, oczywiście go, tą analizę pogłębimy sobie jeszcze, ale mogę powiedzieć, że przeprowadzaliśmy różnego rodzaju ankiety w lipcu, w sierpniu.
Właśnie.
Na te ankiety uzyskaliśmy sporo naprawdę odpowiedzi, które jakby no, popierają nas czy utrzymują w mniemaniu, że tak trzeba robić, trzeba po prostu budować. I trzeba tu też jeszcze powiedzieć jedno, że ta oferta T B S-owska ma być skierowana do, do tych mieszkańców, szczególnie młodych mieszkańców naszego miasta, którzy po pierwsze nie kwalifikują się ze względu na wyższe dochody do uzyskania lokalu komunalnego w tej jakby normalnej i obowiązującej dotychczas procedurze, a z drugiej strony mają te dochody za niskie, żeby się ubiegać o kredyt w ramach rządowego programu Mieszkania dla Młodych i tutaj jakby stanowi to dla nich barierą właśnie uzyskanie mieszkania z takiego źródła.
O kredyt.
Czyli my generalnie swoją ofertę budowlaną, mieszkaniową będziemy kierować do ludzi o umiarkowanych dochodach, a więc którzy się znajdują w tych takich widełkach, nazwijmy to tak. Myślę, że popyt tutaj na te mieszkania będzie aktywny. Naszym zadaniem będzie wybranie mimo wszystko dobrych, rzetelnych najemców i rzetelnych ewentualnie najemców do tej, z opcji wykupu, bo to wiadomo, że sprawa jest poważna. Wiążą się z tym wszystkim jakieś pieniądze i tutaj ja właśnie mówimy po pierwsze o atrakcyjnej cenie, czy do wynajmu, czy do wykupu, ale też o atrakcyjnej lokalizacji.
Kupno. A lokalizacja to będzie?
I lokalizacji mamy, mamy kilka do wyboru, powiedzmy, takich lokalizacji. Mamy pewien związany z tym dylemat, aczkolwiek zawsze będziemy tutaj uwzględniać dwa czynniki. Pierwsze, aby nieruchomości, które, na których miały powstawać te bloki T B S owskie, po pierwsze miał uregulowany stan prawny, czyli już jakby był gotowy plan zagospodarowania przestrzennego.
Mhm.
To jest jeden element, a drugi to taki, żeby te nieruchomości już de facto miały wyposażenie w media, co w znacznym stopniu wpłynie na koszt budowy metra kwadratowego takiego budynku czy powierzchni mieszkalnej.
To a gdzie te lokalizacje, bo w, konkretnie ma już pewne, a jeszcze?
Nie przesądziliśmy jeszcze, rozumiem, że jest to taka jakby normalna dziennikarska też i ciekawość, ale
Procedura. I to, to, to również ciekawi tych, którzy ewentualnie przyjdą do Pana.
oczywiście, oczywiście, ja się zgadzam. Po prostu myślimy tak, nie przesądzając sprawy o lokalizacji tutaj w pobliżu akwaparku i Soku.
O, to piękne.
Druga lokalizacja, o której myślimy, to ten teren takich nieużytków, tak opisuję to trochę, pomiędzy ulicą Pułaskiego a Reja.
Tak. No tak.
Trzecia lokalizacja, o której też myślimy, to rejon ulicy Putry w pobliżu Ośrodka Zdrowia. I czwarty, jakby czwarta lokalizacja to rejon ulicy Franciszkańskiej, Daszyńskiego.
Rozumiem. No to piękne są lokalizacje i wypada mi, myślę, w imieniu naszych widzów podziękować Panu za tą inicjatywę, no i życzyć powodzenia.
To dziękuję bardzo.
I potrzebuję, Suwałki potrzebują właśnie tego typu działań.
Ja jeszcze, ja jeszcze jestem przekonany, że urozmaicimy po prostu takimi działaniami rynek mieszkaniowy w mieście, bo też nie zapominajmy o tym, że w mieście funkcjonują bardzo prężnie, co jest bardzo budujące, deweloperzy, którzy dostarczają mieszkań na sprzedaż, i bo warunkiem jakby poprawy warunków zamieszkiwania mieszkańców Suwałk, jak również złagodzenia tego, nazwijmy to, głodu mieszkaniowego, jest po prostu realizowanie inwestycji. To jest podstawowy warunek i pieniądze oczywiście, i te dwie rzeczy, te, te dwie rzeczy idą zawsze w parze, także sądzę, że no jakieś efekty w jakiejś perspektywie realnej będą, będą widoczne.
I pieniądze. Rozumiem. Dziękuję bardzo, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo.